Z Ewangelii według świętego Łukasza. Uzdrowiona natychmiast wstała i usługiwała im. Bardzo piękne jest prześledzenie tego, co robią ludzie, którzy właśnie zostali przez Jezusa uzdrowieni, uratowani, przywróceni do życia. Jedno z dzieci przywróconych do życia przez Jezusa zaraz potem zaczęło jeść, inne zaraz potem zaczęło mówić. Teściowa Piotra zaraz po uzdrowieniu zaczęła usługiwać. Widać wyraźnie, jaka jest reakcja na cud Jezusa, jak, jak wiele ta reakcja o potrzebie tego cudu mówi. W tej kobiecie pewnie było wielkie pragnienie, by służyć. I skoro to uczyniła swoim pierwszym odruchem po wstaniu ze śmiertelnej gorączki, to można powiedzieć, Jezus uwolnił w niej jakąś potrzebę, która wcześniej być może była stłumiona, a może nawet zabita. Może wcześniej była kobietą, która nie chciała służyć, nie umiała służyć, albo której służby nie oczekiwano, nie chciano. Może to, że mogła im usłużyć, było częścią uzdrowienia. Tak jak w przypadku tamtych dzieci. Może ich częścią uzdrowienia, przywracania, powracania do życia było to, że jadły i mówiły o sobie i o tym, co mają w sobie. Co my byśmy zrobili chwilę po uzdrowieniu przez Jezusa? Jaki byłby nasz odruch? Do zobaczenia jutro.